Wyrażam od siebie i tu obecnej mojej mamy, z którą przyjeżdżamy. Dziękujemy Panu Bogu za łaskę wspólnej modlitwy razem z Wami, za przeżywanie naszych rekolekcji wielkopostnych i na ręce ojca Mirosława. Dziękuję serdecznie wszystkim kaplanom, braciom zakonnym i na pewno i siostrom, którzy tu posługują, za to zaproszenie i zaufanie. Jestem tu pierwszy raz i według wiary, według chrześcijańskiej myśli cyfra jeden to nie jedyny, tylko pierwszy, dlatego też bardzo to jest przyjemne tak duchowo. I witamy Was wszystkich serdecznie tu obecnych parafian i tych, którzy jeszcze przyjdą. Zapraszamy na wspólną modlitwę, na te nasze zamyślenia rekolekcyjne, wielkopostne, abyśmy naprawdę swoje serce, przytulając do serca Jezusowego poprzez Matkę Najświętszą, mogli czuć się w Kościele, że jesteśmy w jednej rodzinie, że jesteśmy w domu, że jesteśmy na tym miejscu, na którym naprawdę powinniśmy być. I tutaj, gdzie jesteśmy teraz, to jest nasz dom. A tam, gdzie mieszkamy, to jest, tak jak po ukraińsku się mówi, kwartira, to jest wynajem. Tam, gdzie śpimy, pracujemy, gdzie są nasze rodziny, a tutaj, gdzie jest Pan Jezus, jest nasz dom. Dlatego witajmy się nawzajem w swoim domu, w domu Bożym i prośmy, aby Duch Święty wylewał się na nas, aby Matka Boża nas prowadziła, abyśmy przy sercu Jezusowym mogli jeszcze bardziej być dobrymi, staliśmy się świętymi i takimi weszli do Królestwa Niebieskiego.